O, witam serdecznie miłośników pszczelarstwa. Mamy dzisiaj dziewiątego lipca. W pasiece, można tak powiedzieć, taki, taki już koniec sezonu, chociaż jeszcze tutaj w naszej okolicy jest szansa na miód nawłociowy. Generalnie okolica już wyschła. Jedynie co mogą przynieść, teraz nie noszą. Teraz e, nie mają pszczoły co zbierać. Jedynie co jeszcze można czekać to na nawłoć. E, zrobimy przegląd tego jednego ula razem. E, no żeby zajrzeć, zobaczyć co u pszczół i zastosować takie wzmacniający preparat. Zaraz powiem, o co chodzi. Tak, tutaj dałem nadstawkę, nadstawkę do po wywirowaniu miodu, po to, żeby one sobie to jakby o, osuszyły. Tydzień temu podałem tej rodzinie i w ogóle w większości rodzinom kwas mrówkowy, jakieś osiemdziesiąt mililitrów. W ciągu gdzieś pięciu dni ten kwas odparował. No i teraz zobaczymy, jak tu sytuacja wygląda. No, pszczoł jest dużo w nadstawce, raczej tutaj miodu się nie spodziewam, bo one miały tylko to osuszyć, ale tak e, z jedną ramkę wyciągnę. O, coś tam nawet, coś tam nawet minimalnie się tu. Ale to jest boczna ramka, może zobaczymy te w środku. No rzeczywiście nawet troszkę tutaj poskładały jakiegoś, jakiegoś pokarmu. Przegląd ma na celu generalnie sprawdzenie, czy mają pokarm, bo bywało u mnie w lipcu, że pszczoły po prostu nie miały zupełnie co jeść, trzeba było je karmić, zanim się doczekają, zanim się doczekają nawłoci. Więc yy, chcę zobaczyć, czy po prostu mają pokarm, czy nie trzeba pszczół dokarmiać. Ha. Mam nadzieję, że bez kapelusza dam rady, że pszczoła nie jest agresywna. Na mojej pasiece mam generalnie mam generalnie pszczoły z własnej hodowli, ale tutaj w tamtym roku kupiłem matkę krainkę Trojzyk. Zrobiłem z niej dwa odkłady w tym roku. No i ciekawy jestem tej, tej pszczoły, bo Bo jeśli chodzi o rozwój, to dość fajnie się prezentuje w tym roku. No ale tak jak mówię, zobaczymy do środka. Tak, i co my tu mamy? Pusta ta ramka jest, czy jest jakiś, czy są jakieś jajeczka? No muszę dla, żeby zobaczyć, nie, jest wszystko ładnie podlane już yy, mleczkiem, jajeczka podlane mleczkiem, ale o, i, i, i same jajeczka jeszcze nie podlane, ale cała ramka zaczerwiona. Okej, na razie ją odstawię, żeby łatwiej było operować w ulu. Tak. Yy, też jest cała ramka czerwiu. Tak jak mówię, matka ta yy, czerwi pięknie. Mam taki preparat, którym opryskuję pszczoły. Jest to serwatka. Serwatka po y, robionym serze, nie po, nie po maśle, tylko po serze. Ona jest kwaśna, dlatego ma dwie, przynajmniej dwie właściwości. Jako probiotyk działa, ale też jako, ponieważ posiada kwas mlekowy w sobie, to też y, pomaga w oczyszczaniu się pszczołom z kleszcza waroa. Y, takie opryskanie jednorazowe daje jakiś tam rezultat. Jest to może zapobiegawczo, profilaktycznie, na pewno nie zaszkodzi. Więc ja tak o każdą rameczkę przy okazji takiego przeglądu. No mają tu troszeczkę miodu u góry ramki, ale mało, bardzo mało. Zaraz patrzymy dalej za, za pokarmem, bo to jest główny cel przeglądu. Oprysk to jest tak tylko przy okazji. Boczna ramka. Na bocznej ramce co jest? No niewiele tego pokarmu, muszę wam powiedzieć. Niewiele, no tu troszkę, no tu prawie pół ramki, zasklepione trochę i, i, i troszkę nanoszone. I tak ze cztery takie pryśnięcia, to jest około dziesięć mililitrów na, czy około pięciu, przepraszam bardzo, bo to ma iść dziesięć na jedną uliczkę, czyli na jedną ramkę. Dobra, trzy.
O, tu jest, proszę bardzo, zas, yy, czerw na wygryzieniu. No taki czerw się nadawałby, prawdę mówiąc, do zasilenia rójki, którą, którą tam z jednej skrzynki wyciągnąłem, ale tam na razie im dałem czerw, więc, więc jeszcze niech się tamten wygryzie, żeby tam było na tyle pszczoły. Ale cały czas powiem wam, że tu tak słabo z pokarmem. Troszkę jest tu pokarmu na tej ramce. Ale matula po prostu niesamowicie czerwi. Pszczoły jest dużo. O, tu się wygryza. Tu się wygryza czerw. Pszczółka młoda się wygryza z tej, z tej strony, ale oprócz czerwiu jedzenia tu nie ma. Ale jedzenia tu nie ma. Więc tak minimalnie tego jedzenia tu jest, muszę wam powiedzieć, jak na razie. Tu no troszkę jest na tej stronie. Zobaczymy, zobaczymy, bo to tu tylko troszkę jedzenia i, i tyle, ale tutaj... Aha, bo tutaj dostały taką ramkę jedną odwirowaną, jak, jak, jak ściągałem, jak brałem im czerw do jakiejś tam, do jakiegoś odkładu. No troszkę u góry jest. Spadło pszczoły trochę. Tak, to jest ten, ta, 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 ta krainka Trojzyk, to taka czarna pszczoła, przynajmniej matka czarna, której jeszcze nie widzieliśmy. Czyżby była tu na tej ostatniej ramce, czy przeoczyłem ją gdzieś? Zaraz to zobaczymy. Zobaczymy, czy tu gdzieś jest. Tu jest pierzga, trochę pierzgi jest. To dobrze, pierzga jest potrzebna. Hmm. Pszczoły wisi na ramce dość dużo. Jest tu troszkę też czerwiu podlanego. No i cały czas, tak się wyrażę, Chciałem widzieć, zobaczyć mateczkę. Pokazałbym, jaka ona jest. Tam troszkę na ściance jest pszczoły, to je też spryskam. Tak. Hmm. Która była to ramka, gdzie były jajeczka? Może tam była ta matka i nie zauważyłem. Tu się wygryza. Są jajka. No więc, no, przeglądałem jeszcze raz ramki, bo na samym początku pierwszą ramkę nie zauważyłem mateczkę. To jest właśnie ta matka, to jest krainka Trojzyk, zeszłoroczna. Kupiłem ją nieunasienioną, unasieniła się tutaj, więc no widzicie, jak ona jest taka czarna i pszczoły są od niej takie czarne. No i nie powiem, bo co prawda nie ma pożytku, ale jakoś tak silno nie atakują. Czyli jeśli chodzi o e, e, właściwości, że nie są e, takie bardzo żądliwe, to, to w porządku. Taki przegląd tylko świadczy o tym, że jeżeli w nadstawce nie przyniosły sobie miodu, to tak naprawdę trzeba obserwować i pewnie możliwe, że trzeba będzie im, jej, trzeba będzie im podać coś, coś do jedzenia, jakiś syrop. Chyba że się coś pojawi, jakaś spać i będą nosić. Jeszcze postanowiłem popatrzeć w tej nadstawce. Ramka dość nawet zalana, tak z, z trzydzieści procent. Czyli to już jest dobrze, bo rodzina nie głoduje. No i tutaj też trochę jest. Czyli tak od tej strony jest, jest trochę miodu, z tamtej strony jest gorzej. E, tu była jakaś węza, to jest pusta. Pusta, czyli coś to mają, coś to mają, że tak powiem, jeśli chodzi o, o jedzenie. E, jakieś ze dwie ramki miodu. Oczywiście to nie jest wcale dużo, ale zawsze to coś. Tak jak mówię, trzeba obserwować, bo w takim miesiącu, jak jeszcze pogoda się załamie, to nawet pszczoły może, mogą zdechnąć z głodu. I jeszcze serwatką troszeczkę z góry. Tu już każdej ramki nie opryskuję, bo nie ma sensu, ale z góry ich troszkę niech się oczyszczają, oblizują. Troszkę probiotyku, troszkę kwasu im tu nie zaszkodzi. No i to wszystko na razie. Bardzo dziękuję za, za oglądanie.